Cześć, ja nazywam się D J Refresh i witam Was na D J Channel. Na początku chciałem powiedzieć, że nowe filmy będą się pojawiać w okresie od siedmiu do czternastu dni. To jest taki e, czas, w którym mogę nagrać coś ciekawego. Taki sobie na chwilę obecną wypracowałem system. Po drugie, chcę Was zaprosić na mój kanał D J Refresh. Tam ostatnio pojawiło się kilka nowych produkcji, moich wersji, zwłaszcza polskich e, utworów, a wiem, że tego typu produkcje interesują wielu D J-ów. A po trzecie, przygotowuję nowy projekt, o którym dowiecie się już w kolejnym odcinku, więc koniecznie subskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco z tym, co się tutaj dzieje. Dziś, aby móc działać z sukcesami na rynku muzycznym, D J musi mieć szeroką wiedzę z zakresu miksowania, produkcji muzyki, teorii muzyki, ale też marketingu. Dlatego o wszystkich tych aspektach będę mówił na moim kanale. A dziś zajmiemy się dość problematycznym dla wielu osób tematem, czyli segregowaniem i organizacją swojej muzyki. Opowiem Wam o moich patentach, o tym, jak ja to robię. Też mam z tym czasami problemy i mam nadzieję, że dowiecie się czegoś ciekawego, co pomoże również Wam. Na początku zachęcam Was do tego, żebyście pozbyli się muzyki, której nie używacie, z której nie korzystacie. Po prostu będzie dużo łatwiej organizować muzykę, tylko tą, którą faktycznie wykorzystujecie na imprezach. Po drugie, nie ściągajcie całych D J puli, nie ściągajcie wszystkich remixów danego utworu, tylko te remiksy, które rzeczywiście będziecie mogli e, użyć podczas grania. Nie bójcie się, że ktoś kiedyś przyjdzie i zapyta Was o jakiś utwór, a Wy go akurat nie będziecie mieć. Do takich randomowych i pojedynczych zapytań jest na przykład funkcja Tidal w Serato. I tak przecież nie jesteście w stanie mieć całej muzyki, o którą ktoś kiedyś może Was poprosić. Organizowanie swojej muzyki zależy od wielu rzeczy. Od tego, jakie imprezy grasz, jak często grasz, jakim jesteś D J-em, czy grasz bardzo uniwersalnie, czy jesteś wyspecjalizowany w jakimś gatunku. Ja akurat gram bardzo różne imprezy, bo są to i imprezy klubowe, i eventy, i wesela, więc muszę mieć dosyć szeroką bazę muzyki i pokażę Wam na przykładzie mojej biblioteki Serato, jak to wygląda u mnie i jak ja sobie radzę z organizacją swojej muzyki. Oto jak wygląda moja biblioteka w Serato. Moja muzyka podzielona jest na gatunki, na przykład pop, R and B czy house. To są foldery, które wykorzystuję na przykład do grania w klubie czy na evencie. Jeśli gram wesele, dodatkowo otwieram sobie folder wedding i tam mam dużo więcej muzyki, którą mogę wykorzystać na tego typu imprezie. Jeśli nie gram wesela, ten folder w ogóle mnie nie interesuje. W folderze wedding mam na przykład muzykę z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, muzykę latino, polskie piosenki, ballady i tak dalej.
Zachęcam też do robienia różnych podfolderów. Na przykład w folderze House mam podfoldery Tech, Jackin, Classic i tak dalej. W folderze Warm Up mam na przykład podfoldery Chill Out, Funk, Nu Disco. Kolejną kwestią jest odpowiednie ustawienie naszej listy i informacji o utworze, które nam się wyświetlają. Tu moje podejście jest takie samo jak w przypadku ilości muzyki, czyli minimalistyczne. Duża ilość wyświetlanych informacji, które nic nie wnoszą, tylko rozprasza podczas grania. Ja ustawiam sobie artystę, tytuł, tempo, tonację oraz ilość odtworzeń danego kawałka. Jeśli przez długi czas ilość ta wynosi zero, kawałek ląduje w koszu. Serio, nie bójcie się tego. Kolejna rzecz, o którą dbam, to utrzymywanie porządku w opisie piosenek. W mojej bibliotece raczej nie brakuje nazwy wykonawcy czy też tytułu utworu. Dzięki temu mogę w kilka sekund wyszukać dowolny kawałek. Dodatkowo wszystkie utwory staram się mieć na bieżąco przeanalizowane. Zachęcam też do korzystania z oznaczeń utworu kolorami. Ja na przykład sobie zaznaczam utwory, które gram bardzo często, tak żeby po prostu szybko je znaleźć. Organizowanie swojej muzyki to temat bardzo indywidualny. Mam jednak nadzieję, że rzeczy, które zobaczyliście dzisiaj, w jakiś sposób pomogą Wam w tym temacie. Dajcie znać, jakie Wy macie patenty. Sekcja komentarzy jest oczywiście Wasza, a my już widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia!